Może nie powala gabarytami, ale dyrekcja Miejskiego Zarządu Dróg i Komunikacji cieszy się niezwykle. Na Borkach przy ulicy Limanowskiego otwarto dziś oficjalnie punkt sprzedaży biletów komunikacji miejskiej. To czwarty taki punkt w mieście.
Pasażerowie zwracali nam uwagę, iż ta część miasta, więc Borki, również Wośniki, czy w tym momencie część osiedla Południe czy Płotka Nowa, potrzebuje dodatkowej obsługi właśnie w zakresie sprzedaży biletów.
W punkcie będzie można nie tylko kupić bilet, ale też uzyskać informacje i wyrobić sobie kartę miejską. Otwarcie punktu połączono z wręczeniem nagród dla najlepszych testerów Radomskiej Karty Miejskiej. Jak informują władze MZDiK, do tej pory do Zarządu Dróg wpłynęło ponad 1200 wniosków od mieszkańców o wyrobienie Radomskiej Karty Miejskiej. Przy nowo otwartym punkcie znajduje się także jeden z 9 biletomatów. Na razie czynne są 3 automaty i sprzedają tylko niektóre rodzaje biletów. Władze MZDiK zapowiadają, że oferta sprzedaży będzie systematycznie poszerzana. W przyszłości w automatach będzie można także doładować kartę miejską. Nowy punkt sprzedaży kosztował 120 tysięcy złotych.